Cześć robaczki wy moje, dzisiaj kolejne otwieranie paczek. Zaczynamy sobie tak vloga, słuchajcie. Będziemy sobie dzisiaj otwierać takie dwie paczuchy. Z tego co wiem, to po niedzieli przyjdą kolejne. Także mamy takiego vloga <laughs> typowo z otwierania paczek, wiem, że takie lubi. Słuchajcie, nie będzie takiego typowego PR unboxingu, bo mam ochotę nagrywać vloga, także będzie w formie vlogowej. Coś wam tutaj jeszcze na pewno pokażę. Otwieramy pakę od Joka, dawno nie dostałam nic od nich, także mega się cieszę. Mam oczywiście ulotki, Taupe, Pilomax, Ava Laboratorium, bardzo lubię krem pod oczy od nich. Tutaj mamy kolejne ulotki, o katalog Ziai, katalog produktowy. Musiałam się przebrać, bo czułam się strasznie niewyjściowo. Dobra, wypełniacze. I tutaj właśnie mam ulotkę od Nature Queen, Herbatint. Okej, co my tutaj, słuchajcie, mamy? Rzęski od Clavier. Bardzo mi się spodobały i stwierdziłam, że chętnie sobie przetestuję. Nie miałam jeszcze tych rzęsek. To jest, słuchajcie, Miss Princess and Natural Beauty. One były po jakieś 8-9 zł, bardzo tanie. Słuchajcie, mam tutaj też puder od Paese Puff Cloud, ten pod oczy. Bardzo chciałam sobie go przetestować. Wzięłam też hydrokrem na dzień i na noc, cera odwodniona i wrażliwa. Bardzo mnie ciekawi ta nowa kolekcja Body Boom, bo tak naprawdę, właściwie to Face Boom, bo tak naprawdę bardzo dużo się ostatnio pojawiło na Instagramie. Opinie są różne, więc ja chętnie sobie przetestuję i zobaczę. Od Eveline krem do precyzyjnej depilacji nóg, coś na lato, przyda się. Ziaja ma coś nowego, okej. Co my tu mamy? Luksusowy krem serum do rąk i paznokci, to się zawsze przyda. Oczywiście wszystkie te produkty podlinkuję Wam na dole. Mgiełka do ciała i włosów Mango od Ziai. Bardzo ładnie pachnie. Kurczę, nie wiedziałam, że Ziaja ma jakąś taką nową kolekcję. W ogóle zmienili szatę graficzną chyba? Oczywiście Energolek, bo spałam dzisiaj strasznie krótko. Co my tutaj mamy? Pomadkę w kolorze 200 Pink Pout, matową od Revlonu. Tutaj mam coś dla Was na rozdanie, bo będę organizować z dziewczynami kolejne rozdania, takie duże na Instagramie. I właśnie dobrałam Wam tutaj kilka produktów. Uuu, widzę tutaj kolejne rzeczy od Revlonu. Tutaj mamy pomadkę Revlon Ultra HD Lip Lacquer w takim kolorze bordowym, bardzo ładnym. Tutaj mam Pierre René Volume Rich Mascara. To też wzięłam dla Was specjalnie. Paletkę 5 Points ja ją już posiadam i stwierdziłam, że Wam też będzie fajnie takową podarować. Rozdanie będzie na Instagramie, bo zaraz będziecie pytać. Mam tutaj kredkę do oczu w kolorze Matte Espresso, też z Revlonu, fajnie. O, tutaj wzięłam coś z Joop do sprzątania dla mojej mamy. W tak dobrych cenach, po 10 zł, słuchajcie, jest ta chemia. A ona mi się tak fajnie sprawdza, że podejrzewam, że jak będę mieszkać sama, to tą chemię będę miała jedyną w domu.
Także ja mam tutaj zielona herbata, naturalny płyn do czyszczenia łazienki. Bardzo go lubimy z mamą i tak jak mówię, jak ja się przerzucę na mieszkanie samemu kiedyś tam, to u mnie będzie tylko ją. Wszystko jest tak dobrze zapakowane, słuchajcie, że otwieranie tego trwa wieki. Ok, wzięłam też taką paletkę z Makeup Revolution. Też mi się wydaje, że trafi do Was na rozdanie. I paletę do konturowania też z Makeup Revolution. Otwieram. Uuu, co to? Czy to jest Paese? Tak, to jest Paese, ale ekstra! Ja tu się jaram w opór, jakbym mało kosmetyków w domu miała. Uuu, nice! To jest taki beauty set. Lipstick i konturówka do ust, ale mega! I to jest odcień 29, taki dosyć ciemny. Super, mega, cieszę się bardzo, chętnie sobie przetestuję. Może jakiś taki test nowości zbiorowych, bo trochę, jak widzicie, mam tutaj Paese. Dobra, widzę tu jeszcze jakieś dwie duże butle. O, Ziaja, właśnie nowość. To pewnie powędruje do mojej mamy, bo moja mama kocha Ziaję, naprawdę, ona żadnych innych kosmetyków nie używa praktycznie. Antycelulitowe ujędrniające mango, serum nawilżające do ciała. Ej, chętnie sobie to przetestuję, powiem Wam szczerze. Sama sięgnę, szata graficzna jest mega, bardzo się zmieniła od czasów, kiedy ja używałam Ziai. No, ciekawe, ciekawe. To mnie zaskoczyło, słuchajcie. Tutaj widzę kolejny balsam z Eveline. Słuchajcie, ja tych balsamów w domu mam już taką ilość, bo czy dostaję paczuszkę od Eveline, czy właśnie jak dostaję jakąś paczkę od drogerii, to przeważnie mi dorzucają ten balsam i one są w porządku. My je z mamą lubimy, nie wszystkie nam się dobrze sprawdzają, co prawda. Tego chyba jeszcze nie miałyśmy okazji testować, także nowość u nas. Co my tu mamy? Luksusowo-odżywcze mleczko do ciała z drobinkami złota. Na lato, myślę, genialne. I tu jeszcze widzę taki pęczek, chyba lakier. Czy to jest podkład Paese? No nie mówcie! Tutaj niektóre rzeczy sobie wybierałam, a niektóre rzeczy dostałam jakby w gratisie. Znaczy w gratisie. Po prostu Joka mi dorzuca do paczek takie rzeczy. Mamy tutaj dwa lakiery. Tutaj jest lakier od firmy Kinetics. Nic nadzwyczajnego. I lakier od Revlonu, taki miętowy. Nigdy nie widziałam tej firmy, ale co mnie tutaj... Uuu, będzie test Paese, słuchajcie. Uuu. Podkład kryjący o przedłużonym działaniu, przeznaczony do normalnej, suchej i wrażliwej cery. Coś dla mnie. Ładny odcień mi dobrali, bo to jest, słuchajcie, odcień nude. No, co wy na test Paese? Bo ja myślę, że to już jest ten czas, że mam na tyle dużo nowości, że chętnie bym taki test dla Was, słuchajcie, zrobiła. Odkręcany na szpatułce, ale ładny odcień, ale to może być fajne. No dobra, będzie test Paese. Dajcie znać, czy chcecie, a ja go dla Was przygotuję. Dobra, pudełko mi się przyda jeszcze dzisiaj.
A teraz otwieramy paczuszkę od firmy Revers Cosmetics. To są najtańsze kosmetyki na polskim rynku i tak będzie widniał tytuł filmu, który dla Was przygotuję. Tą paczkę też Wam zresztą pokażę na Instastory i pewnie te osoby, które będą ze mną na Instagramie, zobaczą ją jako pierwsze. Ale ładnie zapakowane, patrzcie. Super. Tutaj Wam pokażę tylko tak, wiecie, poglądowo, bo tak dokładnie to pokażę Wam na Instagramie, a te kosmetyki zobaczycie w osobnym filmie. Papier. I tak wygląda zawartość paczki. No myślę, że teścik będzie całkiem sympatyczny, bo tutaj mamy chyba wszystko, żeby wykonać pełny makijaż. Mamy tutaj Master Palette, paletę 12 cieni do oczu. Tu mamy taką czwóreczkę. Jest puder HD Beauty, wygląda trochę jak Huda Beauty. Jest rozświetlacz, który zresztą chyba ja mam w swojej kolekcji albo miałam. Są pomadki. O, tą pomadę to nawet posiadam. Kupiłam ją w Chińczyku, bo przeważnie te produkty są dostępne w ogóle w Chińczykach. I mamy pomadki w różnych odcieniach i wykończeniach. To wygląda trochę jak Max Factor. Show Matte Lip Lacquer and taka klasyczna. And taka klasyczna. Mój English is perfecting. Ale całkiem sympatycznie, ok. Do tego mamy konturówę, róż. Ja mam róż z Revers, był w porządku. Tylko inny odcień. Tutaj jest jakiś rozświetlacz. Uuu, i mamy stick do konturowania Pro Contour Duo Stick w ładnym odcieniu. Także będzie testowane, słuchajcie. Idę pokazać Wam dokładnie tą paczuszkę na Instastory, bo tutaj jeszcze coś jest, ale nie chcę wszystkiego zdradzać. Także pokażę Wam tą paczkę. I co? I my widzimy się w dalszej części tego vloga. Na pewno będę się do Was odzywać, także widzimy się niedługo. Cześć, słuchajcie, witam się z Wami kolejnego dnia. Dzisiaj, co prawda nie mam dla Was żadnej paczki, żeby Wam otworzyć, ale chciałabym się trochę wytłumaczyć. Może wytłumaczyć to za dużo powiedziane, ale opowiedzieć Wam, dlaczego jest mnie tak mało w tym vlogu. Miałam bardzo, bardzo, bardzo pracowity tydzień i przyszłe wcale nie zapowiadają się mniej pracowite, bo dopinałam trochę takie dwa ogromne projekty, którymi jaram się w opór i jak tylko będę mogła Wam zdradzić coś więcej, to na pewno o tym Wam opowiem. Nie dopytujcie, bo nie powiem Wam nic więcej. Mogę Wam tylko powiedzieć, że szykuje się naprawdę dużo i no jest mnie mało, bo to zajmuje mi bardzo dużo czasu. W ogóle wczoraj zrobiłam sobie jedną rękę. Nowe paznokcie, takie neonowe, czerwone i to jest lakier z Eveline, a tu mam jeszcze moje stare fioletowe, dłuższe, bo musiałam też skrócić, bo były już zdecydowanie za długie. Także w opór dużo się dzieje i jest mnie też dlatego tak mało. Wiecie, filmy pojawiają się regularnie, ale to są filmy, które ja nagrywam i mam nagrane na zapas, żebyście po prostu mieli ciągłość, bo ostatnio No ostatnio dużo, dużo się dzieje. No i słuchajcie, między innymi z takich rzeczy, które dużo się dzieje, powstała grupa na Facebooku, bo nie miałam jeszcze okazji Wam w tym vlogu o tym opowiedzieć. Słuchajcie, powstała grupa na Facebooku i możecie sobie do niej dołączyć na spokojnie, bo ona powstała dla Was. Jest to grupa generalnie rzecz biorąc makijażowa. Gdzieś tam ja się będę Wam przewijać jako twórca, bo to jest grupa, którą ja też stworzyłam po to, żebyście mogli mieć ze mną łatwiejszy trochę kontakt. Mam dwóch moderatorów, więc grupa. Brawo, Anita. Grupa nie jest pozostawiona sama sobie, to nie jest wcale tak. Mamy moderatorów, którzy pilnują porządku na niej. Jeżeli z czasem będę potrzebować kogoś więcej, to na pewno dam Wam znać o tym na Facebooku. Na Instagramie, ale na Facebooku w poście też właśnie w grupie. Na razie jest nas 253 osoby, także jest nas mało, ale fajnie, bo uważam, że grupa, jeżeli tak dobije do 1002, to już będzie taka fajna ilość, nie będzie też za dużo, więc na spokojnie wszystkie Wasze posty będą docierać, nie będzie spamów i tak dalej. Pojawi się kalendarz live'owy. Od czerwca, od początku czerwca będziecie mogli prowadzić sobie live'y makijażowe, bo wiem, że wiele z Was chciałoby poprowadzić takiego live'a, ale nie do końca na przykład widzi się na snapie, żeby prowadzić cały dzień, tylko chciałoby sobie usiąść i zrobić takowego live'a. Będzie taka możliwość, też będziemy Was sprawdzać pod względem prowadzenia Instagrama i czy faktycznie macie jakąś tam styczność z makijażem. Fajnie, jakbyście mieli na Instagramie jakieś swoje prace, żebyśmy mogły zobaczyć i żeby ten live był całkiem fajną opcją też dla Was, na wypromowanie się, bo wiem, że z tym jest ciężko. Pozwalam promować się w postach, w których na przykład dajecie makijaż do ceny. Wiem, że na innych grupkach nie ma tej możliwości, ja u siebie na to pozwalam, natomiast nie można prowadzić autopromocji na zasadzie hej, wpadnijcie do mnie i post zostanie opublikowany, takiej opcji nie ma. Jest też regulamin, który polecam przeczytać, zanim dołączycie do grupy. Albo jak już dołączycie, to sobie go przeczytać, bo jest bardzo dużo fajnych informacji, które mogą Was zainteresować. Jest taki hashtag jak pytanie do mnie. Jeżeli macie jakieś pytanie i chciałybyście, żeby wypowiedziały się na to większe, szersze grono osób niż tylko ja, to możecie sobie z niego skorzystać. Jest wiele hashtagów, które nam tą grupę ładnie układają i nie ma burdelu, że tak powiem. Także tak, powstała grupa. Tak ona, słuchajcie, wygląda. Lolki skład. To będzie jeszcze do poprawki, bo coś z wymiarami popieprzyłam. I tak wygląda grupa, możecie się tutaj dołączać i jak widzicie, już zaczynamy publikować pierwsze posty. Tak, co więcej, wystawiłam Wam rzeczy na Vinted na sprzedaż, więc możecie sobie wejść, zobaczyć, może a nuż widelec Wam się coś spodoba i będziecie sobie chcieli kupić. Uprzedzam, rzeczy schodzą szybko. Co tutaj dużo mówić, rzeczy schodzą szybko. To, co jeszcze miałam Wam powiedzieć, chyba z takich rzeczy organizacyjnych to jest wszystko. Słuchajcie, ja idę sobie zrobić drugiej kawy i muszę ogarnąć jeszcze bullet journal i rozpisać sobie pracę na przyszły tydzień, bo jeszcze mam w przyszłym weekend zjazd na studiach i mam dużo rzeczy do zrobienia.
Testuję, słuchajcie, zaczęłam testować tą kolekcję od Eveline Skincare, Insta Skincare. I no, może będą hity, ale to też Wam dam jeszcze znać. Na Instagramie na dniach pojawi się ogromne rozdanie z Wielzi i Maltańską, bo już wysłałam rzeczy dziewczynom, także one muszą dosłać jeszcze od siebie i będzie ogromne rozdanie, z którego będziecie sobie mogli skorzystać. I ono się pojawi też na dniach dosłownie. Ja wiem, że czekacie na wyniki rozdania YouTube'a bardzo długo, natomiast to jest dużo trudniejsze w wyborze niż takie rozdanie na Instagramie, ze względu na to, że ja wszystkie komentarze chcę przeczytać, więc to chwilę trwa. Więc co? Więc tak, słuchajcie. Tak to wygląda na ten moment. To chciałam Wam przyjść opowiedzieć. Będę na pewno dawać Wam znać, jeśli jeszcze jakiś update się tutaj pojawi, bo ten vlog to jest właśnie taki update, update, bo dużo, dużo, dużo się dzieje. I tak jak mówiłam, bardzo dużo projektów dopinam. <laughs> Cieszę się ogromnie w ogóle, więc na pewno jeszcze w maju, nie wiem, czy usłyszycie już, co to jest, ale w czerwcu myślę już tak prędzej. No i tak, słuchajcie, praca, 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 cieszę się bardzo. Przebieram troszkę nóżkami, żeby móc Wam już o tym wszystkim opowiedzieć. Odkładam pieniążki, więc no jaram się w opór, słuchajcie. Cieszę się bardzo, że mam taką możliwość rozwoju i jestem za to cholernie wdzięczna. No i właśnie tak to, słuchajcie, wygląda. Tak, stwierdziłam, że przyjdę odezwać się, pokazać, że żyję. Oglądam w ogóle H2O Wystarczy kropla od początku, bo naszło mnie na jakiś taki luźny serial, a nic fajnego na Netflixie i HBO nie ma, więc stwierdziłam, że włączę sobie H2O i sobie oglądam. No i tak, biorę się do roboty, bo jeszcze muszę dzisiaj parę rzeczy porobić, rozpisać sobie na pewno bujo, a my widzimy się już niebawem. Tak, na pewno się jeszcze dzisiaj do Was odezwę w tym vlogu.
Tak naprawdę to przyszłam się już pożegnać w tym vlogu, ale chciałabym Wam jeszcze jedną rzecz pokazać, a mianowicie, jak widzicie, pojawił się u mnie na profilu nowy baner. Jest on wykonany świetnie i słuchajcie, osoba, która go dla mnie wykonała, jest mega, mega uzdolniona. Podlinkuję Wam ich na dole, bo tam jest chyba dwóch chłopaków, z tego co się orientuję. Także mega dziękuję bardzo za tą grafikę, jest śliczna. Wy jakbyście chcieli zamówić sobie coś u nich, to zostawiam Wam, tak jak mówię, link na dole, bo no jest mega, naprawdę, z tym co ja miałam.
A tymczasem słuchajcie, ja oglądająca Harry'ego Pottera, swoją drogą Harry Potter od 15 na Netflixie, polecam. Dzisiaj mamy 14, także już jutro premiera, więc będę mogła zrezygnować z HBO Go i oglądać wszystko na Netflixie. Bardzo mi się to podoba. Żegnam się dzisiaj z Wami w tym vlogu. Mam nadzieję, że ten vlog, mimo że był taki mega zbiorowy i informacyjny, to Wam się spodobał i że zostaniecie ze mną na dłużej. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, a my widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Także dziękuję Wam za dzisiaj, do zobaczenia i cześć!